Siemanko, a dzisiaj zajmiemy się B M W E trzydzieści dziewięć, wersja Touring. I tak jak w każdym Touringu przestała, przestała działać, przestał działać przycisk. Jest to prawdopodobnie urwana wiązka tutaj pod dachem. Tak samo trzeci stop przestał świecić. E, już kiedyś raz to robiłem, ten trzeci stop, i znowu się to, znowu się to coś tam stało z tym. E, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest wiązka. Nie wiem, czy zobaczę, ile tam jest przewodów. Jak nie będzie dużo, to utnę wszyst-, utnę wszystkie. E, mam dużo takich innych przewodzików, trochę przedłużę i polutuję na nowo to wszystko. Ten samochód, nie patrzcie, że on jest brudny w środku, z zewnątrz go specjalnie umyłem, ale i tu gdzieś są te przewodziki. Muszę to pozdejmować te głośniki, już nie pamiętam, gdzie to było dokładnie. To tu też porozbierać, bo chyba tu szły te przewody i nie wiem, czy tu też nie szły. Dobra, ja sobie to porozbieram. A tak jak, y, no nie wytłumaczyłem wam dokładnie, te stówki zbieram na każdy niedzielny odcinek, bo ten środowy to był dodatkowy i te środowe będą bez pieniędzy. A tak jak widzicie, tu stówka kolejna idzie. A patrzcie na to, święta się zbliżają i dostałem oto taką piękną choinkę. Taka jest cudowna. Akurat pasuje tu do garażu, taka malutka. Super. Dziękuję jeszcze raz. No i ogólnie to w tym E trzydzieści dziewięć będzie więcej rzeczy do roboty. Bo to jest, to jest wół roboczy, ale musi być sprawny. To jest zestaw do skrzyni biegów automatycznej, oleje, filtry, te uszczelki, nie pamiętam dokładnie, co tam jest. Hamulce, tył, wszystko z A T. To już się, hamulce się tak zużyły, że czujnik pokazał, że są zużyte hamulce. Wszystko szczęki i tarcze, power diski. Z przodu są power diski, teraz z tyłu też będą power diski. Także ja się biorę do roboty, porozbieram to sobie i pokażę wam, co jest z tym nie tak. O, patrzcie. Klapy w E trzydzieści dziewięć. To już było tyle razy malowane, co ja to naprawiałem. A, szkoda gadać. Tego się nie da naprawić, żeby to nie rdzewiało. A najgorsza jest ta klapka. To jest najgorsze. Dobra, przyczyna już znaleziona. Nie wiedziałem, że to aż tak tragicznie wygląda. Patrzcie na to. Normalnie pourywane kable.
Tu też już jakieś zwarcie było. Wszystko pourywane. Dobra, mam taki plan. Zrobię to tak. Tu utnę te przewodziki. I tak samo na dole tu, tu utnę. Mam takich przewodów dużo, z Anglika mi zostało, cała wiązka z Anglika. Dorobi się tu ładne przewodziki. No, nic innego z tym nie zrobię. Muszą być tu nowe przewody, bo czuć jak się ich zgina, że one znów pękną za chwilę. To by była taka e, robota. Taka syzyfowa praca tak zwana. Znów bym to musiał zaraz robić. Dobra, ja sobie to utnę. Pokażę wam, jak to już jest polutowane. I sprawdzimy, czy działa. Tylko mnie teraz tak zastanawia, czy jakiś bezpiecznik nie jest wywalony, bo tu było zwarcie. Tu normalnie było zwarcie. No zobaczymy, bo to jest chyba podgrzewanie tylnej szyby. Nie wiem, czy one działało, czy nie działało. To auto to już jest taki gruz trochę. Dobra, wiązka została przygotowana. Tak to wygląda. Coś takiego. Teraz polutować to tylko w samochodzie. I będzie działać. Prawdopodobnie. Zobaczymy. Będzie fajne. A w aucie... W aucie to tak wygląda. Dobra, teraz przełożyć tylko ten przewód i można robić. Dobra, auto złożone. Sprawdźmy. Otwiera się. Dobra. Teraz położę kamery i wszystko sprawdzimy po kolei, czy działa. Jak widzicie, wszystko działa, wszystko jest ok. Jutro się biorę za, za to, za hamulce. Bo te są już tragiczne. No ale wszystkie części mam. W jeden dzień to ogarnę, od razu się założy zimówki, bo już śnieg jest na dworze. No i co, naprawa poszła bardzo szybko i sprawnie, to do jutra. Kolejny dzień, ja już sobie tu zaczynam robić. Tyle tego rozebrałem już. Tak to wygląda, jest całe takie pordzewiałe. Tu są szczęki. Tak wygląda tarcza. W środku, tu gdzie szczęki pracowały, całe zardzewiałe. Ale dziwne jest to, że ręczny działał dobrze. Nie można mu nic było zarzucić, działał bardzo dobrze.
A taki stan klocków. Myślałem, że będzie ich mniej, bo już komunikat wyskoczył, że klocki są zjedzone. Myślałem, że będzie bardzo źle, a nie jest tak tragicznie. Tarcza, no już dosyć duży próg. To już jest nie do odratowania. Znaczy, nie jeden by pewnie to przetoczył. No ale bezpieczeństwo ponad wszystko. To nie musi wyglądać, byle było wszystko sprawne. Ja to sobie wszystko poczyszczę i pokażę wam już założone, poczyszczone. Więc szczerze to nie ma nic ciekawego, nie będę wam tego nagrywał wszystkiego, jak to składam, bo to jest nudne. Każdy wie, jak się wymienia hamulce. Tak to wygląda. Są założone nowe szczęki z A T. To jest taka rdza, tego nie zdzieram, bo to ta osłona może się rozpaść. Znaczy nie jest jeszcze tragiczna, no ale nie zdzieram tego. Tak to wygląda. A tak stare wyglądały. To jest, to jest poczyszczone. Tak samo to jest wyczyszczone. I co? I można zakładać tarczę. Tu też przeczyściłem całe szczotką drucianą na, na wiertarce. Dobra, tak się to prezentuje. Klocki z A T. I do klocków jest taki smar. Tu gdzie one pracują, to się smaruje, by nie piszczały. Tak przynajmniej piszę w instrukcji. Tak samo tu pod tym i na tłoczku posmarowałem. W więcej miejscach chyba nie trzeba. Teraz będę przykręcał zacisk, a do przykręcania śrubka i klej. Odkąd mi się odkręcił zacisk, raz miałem tak, że jadę, jadę sobie i nagle był wystrzał, zacisk mi się odkręcił, jedna śruba normalnie w kosmos poleciała. Od tego czasu zawsze zakładam sobie to na klej. Później ciężej odkręcić, ale jest bezpiecznie. A tak to no serio, bym tak jechał szybko, no to by mogło być nieciekawie. No i dokręcam z całej siły, ile się da. Dobra, już jest złożone wszystko. Nowy czujniczek siedzi. Tu jest za tą osłoną wtyczka do niego. Mogę założyć koło, już lekko sobie wyregulowałem ręczny, ale lepiej będzie jak koło założę. Pójdzie tym lepiej kręcić, zobaczymy co i jak. Dobra, druga strona zdjęta, pokażę wam tylko, jak ja cofam sobie tłoczki. Po prostu biorę imadło tylko, no i wkręcam.
Nie idzie to ciężko. Idzie leciutko, jak jest wszystko w porządku, jak nie ma żadnej rdzy na tłoczku, to to powinno iść fajnie. Idzie fajnie. Bez problemu. Dobra, już końcówka. Tłoczek cofnięty. Są takie specjalne przyrządy do tego, że tu się zakłada ten przyrząd i wkręca się śrubę i wtedy ten tłoczek wchodzi. No można takie coś sobie dorobić, ja akurat imadłem to robię. Dobra, druga strona już gotowa. Wszystko założone, ręczny mniej więcej wyregulowany. Jak założę koło, to go bardziej wyreguluję. I tak, taka informacja, całkowicie, żeby była całkowita prawidłowa wymiana tarcz hamulcowych, to powinno się jeszcze sprawdzić teraz jej bicie, ale ja nie mam przyrządu do sprawdzania bicia. Ale kto to robi, kto to sprawdza te bicie? Bardzo mało osób. Nie było czuć wcześniej żadnych wibracji, więc, więc zakładam tak jak jest. Zawsze tak robię, nie ma problemu. Dobra, już jest gotowe. Teraz jeszcze tylko zmienić przednie koła, ale tego już nie będę nagrywał. Hamulce są zrobione. Teraz trzeba je docierać przez pierwsze dwieście kilometrów. Delikatne hamowanie, bez żadnego gwałtownego hamowania, szczególnie na jakichś autostradach. Nie mówię na jakiejś zwykłej drodze, no ale na jakiejś autostradzie. To co, odcinek dobiegł końca. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka, w którym będziemy wymieniać olej w skrzyni biegów. To już będę nagrywał tak bardziej, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Sam nie jestem żadnym mechanikiem, ale już raz robiłem skrzynię biegów i automatyczną skrzynię biegów. No i pokażę wam, jak to wygląda w środku mniej więcej. Dobra, to by było na tyle. Hej!